Znajdujemy się w Nadleśnictwie Dąbrowa Tarnowska, w leśnictwie Wierzchosławice. Jesteśmy po wycieczce edukacyjnej zorganizowanej wspólnie z firmą Tauron. Wycieczka przebiegała przez ścieżkę przyrodniczo-leśną, gdzie uczestnicy mogli zapoznać się z gospodarką leśną prowadzoną w nadleśnictwie oraz poznać mieszkańców lasu i okolicznych stawów hodowlanych oraz poznać rośliny rosnące w naszych lasach.
Dziś w ramach współpracy z Tauronem Lasy Państwowe zorganizowały spacer po lesie. Podczas spaceru rozmawialiśmy o gospodarce leśnej, poznawaliśmy specyfikę danego leśnictwa, danego obszaru oraz zapoznawaliśmy się z zasadami bezpiecznego spacerowania z psem po lesie.